Dajcie mi człowieka, a znajdę paragraf. Te słowa przypisywane Ławrentiowi Berii od dekad krążą po archiwach i wspomnieniach jak mroczne echo epoki, w której ludzkie życie było niczym w rękach państwa budowanego na strachu. Trudno o bardziej trafne wprowadzenie do historii człowieka, który przez lata był niewidzialnym cieniem Stalina, a jednocześnie jednym z najbardziej przerażających oprawców dwudziestego wieku. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym i czterdziestym latach ludzie w Moskwie zamykali okna o zmroku, bojąc się stukotu czarnych samochodów N K W D podjeżdżających pod klatki schodowe, jedno nazwisko wisiało nad całym krajem niczym wyrok. Beria. Dla jednych genialny organizator aparatu bezpieczeństwa, dla innych potwór, który przez lata budował swoje imperium na cierpieniu, terrorze i strachu. Nawet wśród najbliższych współpracowników Stalina budził nieufność, jakby w jego obecności powietrze stawało się cięższe. Gdy wchodził do kremlowskich sal, rozmowy nagle milkły. Beria nigdy nie podnosił głosu, a mimo to każdy czuł chłód przebiegający po kręgosłupie. Jego spojrzenie, ostre, przesiwiające, przypominało, że ten człowiek ma w rękach losy milionów, że wystarczy jeden podpis, jedno skinienie głowy, by ktoś zniknął na zawsze. W piwnicach Łubianki, w wagonach pędzących na Syberię, w anonimowym dole zakopanym w lesie. A jednak to nie chłód biurokraty terroru budował jego reputację, lecz coś znacznie bardziej przerażającego. Powszechnie znany, choć szeptany tylko po cichu, mrok jego prywatnych obsesji i nadużyć. Mrok, który nawet w państwie budowanym na przemocy budził w ludziach wstręt. A przecież zaczynał jak wielu z prowincjonalnych uliczek Tbilisi, w rodzinie, która nie mogła przewidzieć, że ich syn stanie się jednym z najbardziej strzeżonych sekretów Związku Radzieckiego. Biografowie opisują go jako młodego chłopaka o olbrzymich ambicjach, który już od najwcześniejszych lat nauczył się, że władza równa się przetrwanie, a przemoc jest narzędziem bardziej skutecznym niż jakiekolwiek zasady moralne. Kiedy inni marzyli o karierze naukowej czy wojskowej, on marzył o wpływach i o dostępie do tych, którzy decydują o życiu całego narodu. Z czasem jego pragmatyczna bezwzględność idealnie wpasowała się w atmosferę rodzącego się systemu. Gdy Czeka, a później G P U i O G P U budowały fundamenty państwa policyjnego, Beria rozwijał swoje umiejętności z zimną precyzją chirurga. Każdy raport, każde przesłuchanie, każda operacja przeciw wrogom ludu była dla niego okazją, aby udowodnić, że potrafi być lojalny wobec Stalina w sposób absolutny. Nigdy nie zadawał pytań, nigdy nie wahał się. Stalin cenił tych, którzy nie moralizują, a Beria dostarczał mu dokładnie tego, czego oczekiwał.
Właśnie ta mieszanka posłuszeństwa, inteligencji i moralnej pustki sprawiła, że Beria zaczął wspinać się po szczeblach władzy szybciej niż inni. Jego raporty były krótkie, trafne, a przede wszystkim użyteczne. Jego decyzje twarde, ale skuteczne. W epoce, w której życie ludzkie było walutą polityki, Beria płacił nią chętnie i bez żalu. Zyskiwał coraz większy wpływ, coraz większy dostęp do tajemnic państwa i coraz większą swobodę działania. Kiedy drzwi do gabinetu Stalina otworzyły się dla niego na dobre, nikt już nie miał wątpliwości. Narodził się człowiek, który będzie decydował o najciemniejszych rozdziałach historii Związku Radzieckiego. Człowiek, który nie tylko znał mechanizmy terroru, on je tworzył. A jednak to dopiero początek historii, w której publiczne okrucieństwo splatało się z prywatnym zepsuciem, tworząc sylwetkę jednej z najbardziej przerażających postaci dwudziestego wieku.
Droga Ławrentiego Berii do centrum radzieckiej władzy była tak samo kręta, jak brutalna. Urodzony w biednej rodzinie w Abchazji, dorastał na pograniczu kultur, nacji i konfliktów, gdzie każdy spór mógł zakończyć się nożem lub strzałem. Ten świat nauczył go, że słabość jest luksusem, na który nie można sobie pozwolić. W młodości wyróżniał się nie tylko ambicją, ale także pewnym chłodnym wyrachowaniem, które otaczało go jak niewidzialna zbroja. Wspomnienia osób, które znały go jeszcze z czasów szkolnych, często podkreślają, że Beria potrafił zjednywać ludzi uśmiechem, jednocześnie obserwując ich z dystansem, jakby kalkulował, kiedy mogą okazać się dla niego użyteczni. Kiedy rewolucja rozdarła Kaukaz, Beria miał zaledwie kilkanaście lat, ale szybko odnalazł się w świecie nowych idei i jeszcze nowszych możliwości. Studiował inżynierię, ale jego prawdziwe powołanie odnalazło się gdzie indziej, w rosnącym aparacie bezpieczeństwa, najpierw w strukturach Czeka, później w G P U. To tam, w labiryncie raportów, donosów i przesłuchań, jego talent do manipulacji i brutalnej logiki znalazł idealne warunki do rozkwitu. Beria nie bał się podejmować zadań, które inni uznawali za zbyt ryzykowne lub moralnie dwuznaczne. Wręcz przeciwnie, wchodził w nie z energią człowieka pewnego, że historia premiuje odważnych, ale tylko wtedy, kiedy nie mają skrupułów. Zadziwiało, jak szybko potrafił przejąć kontrolę nad ludźmi wokół siebie. Miał dar obserwacji, umiejętność mówienia dokładnie tego, co rozmówca chciał usłyszeć, a jednocześnie zdolność zadawania ciosów w najbardziej wrażliwe miejsca.
Zyskiwał reputację twardego, ale skutecznego funkcjonariusza. Gdy Czeka zaczęła się przekształcać, a kolejne organy bezpieczeństwa rosły w siłę, Beria piął się po hierarchii, zostawiając za sobą przeciwników, którzy albo ginęli, albo znikali w cieniu historii. To właśnie na Kaukazie, zanim jeszcze wkroczył do wielkiej polityki w Moskwie, zaczął doskonalić metody, które później staną się jego podpisem. Szybkie aresztowania, brutalne przesłuchania, likwidowanie wrogów ludu bez zbędnych formalności. W tym okresie zdobył uwagę Stalina, który docenił w nim rzadką cechę. Był jednocześnie lojalny i wystarczająco przebiegły, by wiedzieć, jak wygrać każdą walkę o wpływy. Stalin lubił ludzi, którzy potrafili przewidywać potrzeby władzy, zanim ktokolwiek zdążył je wypowiedzieć, a Beria właśnie to potrafił. Gdy po latach walk frakcyjnych został wezwany do Moskwy, wiedział, że jego życie właśnie weszło na zupełnie inny poziom. Kreml nie był miejscem dla ludzi słabych, a każda funkcja wiązała się z ryzykiem błyskawicznego upadku. Beria zdawał sobie sprawę, że jeśli chce przetrwać, musi stać się kimś więcej niż sprawnym wykonawcą rozkazów. Musiał stać się człowiekiem, bez którego Stalin nie będzie mógł rządzić. I to właśnie udało mu się osiągnąć. Z każdym kolejnym rokiem jego wpływy rosły. Zajmował kluczowe stanowiska, budując reputację nie tylko jako administrator, ale także jako ktoś, kto potrafi wprowadzić w życie najbardziej brutalne decyzje. Stalin, który już wtedy eliminował wszystkich, których widział choć cień zagrożenia, coraz bardziej ufał młodemu, energicznemu człowiekowi z Kaukazu. Wkrótce Beria wkroczył do samego serca radzieckiej machiny represji. Stał się człowiekiem od zadań specjalnych, człowiekiem, którego nazwisko wywoływało ciszę w rozmowach nawet wśród partyjnych towarzyszy. Człowiekiem, który nie tylko obserwował, ale wręcz współtworzył nadchodzącą epokę. Epokę strachu, cenzury, aresztowań i zniknięć. A każdy krok, który stawiał, przybliżał go do najbezpieczniejszej pozycji, jaką można było zajmować w Związku Radzieckim, pozycji faworyta Stalina.
Gdy Ławrientij Beria ostatecznie objął kierownictwo N K W D, stało się jasne, że w ręce jednego człowieka trafiła władza, która w każdym innym kraju byłaby nie do pomyślenia. N K W D było nie tylko policją polityczną, to był organizm oplatający całe państwo, sieć informatorów, więzień, obozów i gabinetów przesłuchań, która działała jak stalowy kręgosłup systemu. A Beria, z właściwą sobie precyzją, zaczął kierować tą machiną tak, jakby całe życie przygotowywał się do tej roli. Jego wpływ był natychmiastowy. Raporty stawały się bardziej szczegółowe, aresztowania bardziej ukierunkowane, a przesłuchania jeszcze brutalniejsze. W korytarzach Łubianki mówiono, że nowy szef potrafi wyczuć strach tak samo łatwo, jak inni wyczuwają zapach dymu.
W okresie Wielkiej Czystki jego nazwisko pojawiało się na dokumentach, które na zawsze zmieniły losy setek tysięcy ludzi. Podpis Berii oznaczał koniec, czasem wykonanie wyroku śmierci, częściej wieloletni pobyt w jednym z niesławnych obozów Gułagu, gdzie człowiek tracił nie tylko wolność, ale często także godność i nadzieję. Podczas gdy cały kraj żył w atmosferze nieustannej podejrzliwości, on działał z chłodnym spokojem urzędnika, który po prostu wykonuje swoje obowiązki. A jednak mimo chaosu czystek potrafił przekuć je w narzędzie wzmacniania własnej pozycji. Uważnie obserwował potknięcia rywali, a potem jednym raportem lub jednym insynuowanym oskarżeniem spychał ich na dno. W tamtym czasie nadzorował również system Gułagu, ogromne terytorium cierpienia rozrzucone od Arktyki po stepy Kazachstanu. Obozy pracy funkcjonowały jak równoległa gospodarka imperium, a Beria traktował je jak narzędzie kontrolowania społeczeństwa i zaopatrywania państwa w tanią siłę roboczą. Kopalnie złota, kanały, linie kolejowe, fabryki – wszędzie tam praca więźniów była wykorzystywana z brutalną efektywnością. Śmierć, choroba czy wycieńczenie nie miały znaczenia w obliczu realizacji planów. W dokumentach rzadko pojawiały się wzmianki o ludzkim cierpieniu, liczyły się tylko wyniki, a te Beria umiał przedstawić Stalinowi tak, by wyglądały korzystnie. Jednym z najbardziej ponurych epizodów jego kariery było uczestnictwo w decyzjach prowadzących do masowych egzekucji polskich oficerów, w tym zbrodni katyńskiej. Choć oficjalne decyzje zapadały na najwyższym szczeblu, Beria był człowiekiem, który przygotowywał dokumentację, rekomendował rozwiązania i nadzorował ich wykonanie. W tamtym czasie był już jednym z najbliższych ludzi Stalina, kimś, komu sekretarz generalny nie tylko ufał, ale z kim dzielił najbardziej mroczne zadania. W oczach wodza Z S R R Beria był kimś, kto nigdy nie zawaha się przed wykonaniem nawet najbardziej bezwzględnego rozkazu. W N K W D za jego kadencję strach osiągnął nowy wymiar. Wprowadzono praktyki masowego donosicielstwa, kontrolę korespondencji, podsłuchy i system obserwacji, który wnikał w codzienność zwykłych obywateli. Ludzie uczyli się szeptać w swoich własnych mieszkaniach, bo nie byli pewni, czy ściany nie słuchają. Beria wiedział, że im większy strach, tym większa jego władza i im bardziej przerażeni są ludzie, tym bardziej posłuszni wobec państwa. Choć Stalin z czasem ograniczył skalę czystek, Beria wciąż był jego ulubionym narzędziem do usuwania przeciwników, budowania pozorów porządku i utrzymywania społeczeństwa w poczuciu nieustannego zagrożenia. A jednak to, co działo się w gabinetach N K W D, było tylko jedną częścią jego mrocznego dziedzictwa. Za wysokimi murami kremlowskich rezydencji i prywatnych willi kryła się druga twarz Berii, znacznie bardziej przerażająca i tak brutalna, że nawet wśród towarzyszy partyjnych szeptano o niej z obrzydzeniem.
Ta sfera jego życia nie była związana z polityką, lecz z nadużyciami, które przez lata owijane były tajemnicą. I choć oficjalne dokumenty przez dekady nie wspominały o nich, wspomnienia świadków i wyszeptane relacje malowały obraz człowieka, którego potworność w zaciszu prywatnych apartamentów przewyższała nawet jego okrucieństwo jako szefa N K W D.
Mroczna legenda Ławrientija Berii w dużej części narodziła się nie w gabinetach N K W D, lecz za murami jego prywatnych rezydencji, gdzie panowała atmosfera, o której szeptano nawet wśród najbardziej uprzywilejowanych elit Związku Radzieckiego. W czasach, kiedy ludzie bali się mówić głośno o czymkolwiek, co mogłoby naruszyć obraz władzy, krążyły opowieści o czarnych samochodach Berii zatrzymujących się przy ulicach Moskwy, o młodych kobietach wyprowadzanych w pośpiechu, o eskortach wojskowych, które odwracały wzrok, jakby wiedziały, że mają do czynienia z kimś, kto stoi ponad wszelkimi zasadami. Nie były to historie z kronik kryminalnych, lecz element systemu, tak powszechnego, że sam strach przed nim tworzył aurę, której nikt nie miał odwagi podważyć. Świadkowie wspominali później, że na podjeździe jego willi w Moskwie często pojawiały się samochody N K W D. Kierowcy mieli rozkaz milczeć. Strażnicy, którzy pełnili wartę przy wejściu, zauważali kobiety opuszczające dom Berii w stanie, którego nie sposób było pomylić z wizytą towarzyską. Wystraszone, zdezorientowane, często zapłakane. Niektóre miały zaledwie kilkanaście lat, inne były młodymi aktorkami, studentkami lub kobietami już zamężnymi. Ich historie, choć przez lata ukrywane, zaczęły wypływać na powierzchnię dopiero po śmierci Stalina, kiedy atmosfera strachu osłabła, a ludzie zaczęli mówić o tym, czego byli świadkami. Beria posiadał władzę absolutną nad losem tych, którzy znaleźli się w jego orbicie. Zaproszenie na rozmowę z szefem N K W D było czymś, czego nikt nie odważył się odmówić. Odmowa mogła oznaczać koniec kariery, a czasem także natychmiastowe aresztowanie pod byle pretekstem. Mechanizm był zawsze podobny. Najpierw zainteresowanie, potem propozycja, a jeśli kobieta nie chciała współpracować, wejście aparatu przemocy, który Beria budował przez lata. Jednym gestem potrafił zmienić czyjeś życie w koszmar. Świadkowie opowiadali również, że przed opuszczeniem rezydencji niektóre kobiety otrzymywały kwiaty. Ten pozorny gest elegancji miał w rzeczywistości ponure znaczenie. Strażnicy dobrze wiedzieli, że jeśli kobieta wychodzi z kwiatami, najprawdopodobniej nie odmówiła. Jeśli wychodziła bez nich, mogła już nie wrócić do domu. W kręgach partyjnych wszyscy wiedzieli, co robi Beria, ale nikt nie odważył się interweniować. Nie dlatego, że akceptowali jego zachowania, lecz dlatego, że mieli świadomość, że przeciwstawienie się człowiekowi z takim dostępem do tajemnic państwa było równoznaczne z politycznym albo fizycznym samobójstwem.
W tamtym czasie mało kto miał odwagę choćby szeptać o tym, co działo się w jego posiadłościach, ale strach był powszechny i niemal namaczalny. Kobiety w Moskwie unikały pewnych ulic po zmroku. Matki ostrzegały córki, aby nie przyjmowały żadnych propozycji od nieznajomych, a mężczyźni starali się trzymać jak najdalej od rejonów, po których poruszały się samochody N K W D. Największą ironią losu było to, że nawet najważniejsi ludzie w państwie, marszałkowie, ministrowie, członkowie politbiura, bali się mówić o procedurze, który znała cała Moskwa. Strach był tak potężny, że paraliżował nawet tych, którzy sami mieli ogromną władzę. Niektórzy z nich wspominali później, że atmosfera wokół Berii była tak przytłaczająca, że wejście do jego gabinetu przypominało przekroczenia progu świata, w którym wszystkie reguły moralne przestawały obowiązywać. Rozmawiano z nim ostrożnie, dobierano słowa z niebywałą starannością, unikano jakichkolwiek sugestii mogących go rozgniewać. Nawet dyskretne uwagi o jego stylu życia mogły doprowadzić do natychmiastowego odwetu. Z biegiem czasu denuncjacje, wspomnienia ochroniarzy i fragmenty zeznań zebranych po jego śmierci zaczęły układać się w przerażający obraz. Beria był człowiekiem, który nie znał granic. Wykorzystując strach, władzę i całkowitą bezkarność, stworzył wokół siebie świat, w którym nikt nie był bezpieczny, a jego osobiste obsesje przenikały codzienność wielu osób, często przypadkowych. Ten mroczny aspekt jego życia był tak silny, że nawet w państwie budowanym na przemocy stał się tematem tabu. I właśnie ta druga twarz Berii, prywatna, ukryta przed opinią publiczną, a zarazem znana wszystkim, którzy musieli z nim pracować, zaczęła budzić wśród towarzyszy partyjnych nie tylko strach, lecz także narastającą niechęć. Nikt nie wiedział, kiedy wybuchnie, kiedy jego własne zachowania przekroczą granicę tolerowaną nawet przez Stalina. I choć Stalin widział w nim użyteczne narzędzie, coraz więcej ludzi w aparacie władzy rozumiało, że Beria nie tylko terroryzuje kraj, on także staje się nieprzewidywalny. Taki człowiek z czasem mógłby stać się zagrożeniem dla wszystkich.
Po śmierci Stalina w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Ławrientij Beria po raz pierwszy w życiu poczuł, że stoi na progu czegoś, o czym od dawna marzył. Nieograniczonej władzy. Od lat był jedną z najważniejszych postaci w państwie, ale dopiero teraz, gdy zabrakło człowieka, który decydował o wszystkim, Beria zaczął wychodzić z cienia z szybkością, która przeraziła nawet jego dawnych sojuszników. W pierwszych tygodniach po śmierci wodza poruszał się po Kremlu z pewnością siebie człowieka, który uważa, że historia zaczęła pisać nowy rozdział specjalnie dla niego. W gabinetach rządowych widać było zmianę. Beria przemawiał głośniej, podejmował decyzje szybciej niż inni i zachowywał się tak, jakby to on miał naturalne prawo do przejęcia sterów państwa.
Gdy ogłoszono reorganizację struktur władzy, to właśnie on zajął najbardziej wrażliwe stanowiska, kontrolę nad aparatem bezpieczeństwa oraz kluczowy wpływ na politykę wewnętrzną i zagraniczną. W praktyce oznaczało to, że posiadał narzędzia, które mogły zmienić go w nowego arbitra losów Związku Radzieckiego. Co zaskakujące, w tamtych pierwszych tygodniach Beria zaczął głosić hasła reform. Mówił o liberalizacji, o poprawie stosunków z narodami kaukaskimi, o potrzebie ograniczenia represji. Przedstawiał się jako człowiek, który rozumie, że kraj musi się zmienić. Jednak ci, którzy znali go najlepiej, szybko zrozumieli, że nie chodziło o żadne prawdziwe odwilże. To była polityczna gra, obliczona na zdobycie poparcia zarówno w społeczeństwie, jak i wśród części elity. Beria potrafił przybierać nową twarz wtedy, gdy było to mu potrzebne. Dla jednych był reformatorem, dla innych wciąż tym samym człowiekiem, który przez lata trzymał miliony ludzi w strachu. Właśnie wtedy, w okresie pośpiesznie przygotowywanych reform, zaczęły do opinii publicznej i do towarzyszy z kierownictwa docierać coraz bardziej niepokojące informacje dotyczące jego życia prywatnego. Świadkowie, którzy przez lata milczeli, zaczęli mówić. Funkcjonariusze i kierowcy potajemnie przekazywali sobie jego przyzwyczajenia, a oficerowie N K W D, już nie tak pewni swojej pozycji, opowiadali o niepokojących wydarzeniach, których byli świadkami. To, co do tej pory funkcjonowało jako miejska legenda, zaczynało nabierać realnych kształtów. Kreml rozumiał, że Beria nie tylko dąży do przejęcia władzy, ale ma też w ręku ogromną ilość kompromitujących materiałów, które przez lata gromadził jako szef bezpieczeństwa. Każdy list, każdy podsłuch, każde nagranie mogło posłużyć mu do szantażu. Wspomnienia polityków z tamtego okresu wskazują, że spotkania z Berią coraz bardziej przypominały rozmowy z kimś, kto trzyma w ręku sekret, który może zburzyć życie rozmówcy jednym gestem. Równocześnie w kręgach partyjnych narastała frustracja. Nie chodziło jedynie o to, że Beria był człowiekiem powszechnie znienawidzonym. Chodziło o jego nieprzewidywalność. Wydawało się, że przekonany o własnej sile przestał panować nad ambicją. Jego postawa po śmierci Stalina była dla wielu sygnałem alarmowym. Mówiono, że w jego głowie nie ma już żadnych hamulców, że jest gotów użyć wszystkich dostępnych środków, by objąć najważniejszą funkcję w państwie. Wśród członków kierownictwa rodziło się napięcie, jakiego Związek Radziecki nie widział od lat. Kaganowicz, Mołotow, Bułganin – wszyscy obserwowali, jak Beria rośnie w sile, zastanawiając się, kto będzie następnym na jego liście, jeśli uda mu się przejąć pełnię władzy.
Najbardziej czujnym okazał się jednak Chruszczow. Zwykle niedoceniany, często wykpiwany, w tamtym momencie wykazał się instynktem politycznym, który zaskoczył nawet jego przeciwników. Chruszczow wiedział jedno. Jeśli Beria stanie na czele państwa, nikt z dotychczasowych towarzyszy nie może czuć się bezpiecznie i że trzeba działać, zanim będzie za późno. Jednocześnie w całym Moskwie zaczęły krążyć plotki o kolejnych nadużyciach, których Beria miał dopuszczać się nawet w okresie żałoby po Stalinie. Ludzie, którzy jeszcze niedawno drżeli na dźwięk jego nazwiska, zaczynali patrzeć na niego jako na kogoś, kto pochłonęła całkowicie władza. Był to czas, w którym potworność jego działań prywatnych zaczęła łączyć się z zagrożeniem politycznym i to właśnie ta kombinacja strachu, moralnego wstrętu i obawy o własne życie ostatecznie doprowadziła do decyzji, która zaważyła na jego losie. W głowach wielu najważniejszych ludzi S S R R dojrzewało przekonanie, że Beria nie może dłużej pozostać we władzy, ale nikt jeszcze nie wiedział, że godzina jego upadku jest bliska niż ktokolwiek się spodziewał.
Pod koniec lat czterdziestych Beria faktycznie stał się najbardziej wpływowym człowiekiem Z S R R po samym Stalinie. Jako szef N K W D kontrolował aparat represji, łagry, policję polityczną, program atomowy, a nawet politykę kadrową całego państwa. Nikt nie awansował bez jego zgody. Nikt nie spał spokojnie, jeśli Beria znał jego nazwisko. Beria nadzorował budowę bomby atomowej Z S R R, korzystając z sieczy szpiegowskiej i pracy niewolniczej więźniów. W krajach Zachodu mówiono o nim. To człowiek, który trzyma w rękach atom, strach i miliony istnień. Sukces projektu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku dał mu status nietykalnego. W ostatnich latach Stalin był coraz bardziej paranoiczny. To Beria dostarczał dowodów, zeznań i spisków, które Stalina utrzymywały w stanie ciągłego strachu. Ale jednocześnie Beria mistrzowsko manipulował. Ratował jednych, skazywał innych, a wszystkich zmuszał do wdzięczności lub strachu. Dzięki temu w Politbiurze mówiono: Beria nie ma sojuszników, Beria ma tylko niewolników. W latach pięćdziesiątych jego perwersje seksualne stały się tajemnicą Poliszynela. Samochody Berii nocą krążyły po ulicach Moskwy, a ochroniarze wybierali kobiety. Studentki, aktorki, żony urzędników, a nawet dziewczyny niepełnoletnie. Beria oferował ochronę lub awans, jeśli kobieta uległa, jeśli nie, groził jej i rodzinie. W archiwach N K W D zachowały się listy ofiar, ale większość nigdy nie ujrzała światła dziennego. Pod koniec życia Stalin stawał się coraz bardziej podejrzliwy wobec Berii. Mówił do najbliższych: Beria zabije wszystkich nas, jeśli umrę. Stalin nawet rozważał usunięcie go, ale śmierć lidera w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku uprzedziła wszystko.
Gdy Stalin konał, to Beria jako pierwszy przejął władzę nad jego ochroną, dokumentami, telefonami i całą machiną państwową. Przez kilka dni wydawało się, że to Beria będzie nowym władcą Z S R R. Nawet Chruszczow i Mołotow bali się, że Beria wprowadzi imperium N K W D bez żadnych masek.
On nas wszystkich zabije, jeśli go nie powstrzymamy. Te słowa, wypowiedziane szeptem przez jednego z członków Politbiura, najlepiej oddają atmosferę pierwszych miesięcy po śmierci Stalina. Ławrientij Beria, pewny siebie bardziej niż kiedykolwiek, wierzył, że całe radzieckie imperium jest już na wyciągnięcie jego ręki. Po raz pierwszy nie musiał zadowalać ego Stalina, nie musiał udawać posłuszeństwa. Wydawało mu się, że nic już nie stoi na przeszkodzie, aby stać się najpotężniejszym człowiekiem Związku Radzieckiego. I właśnie w tej pewności siebie kryła się jego zguba. Beria był zbyt inteligentny, zbyt szybki i zbyt bezwzględny, by ktokolwiek mógł spać spokojnie, wiedząc, że to on trzyma stery aparatu bezpieczeństwa. Po śmierci Stalina Beria zaczął działać z niespotykaną wcześniej agresją. Otwierał śledztwa, zamykał inne, unieważniał wyroki, rehabilitował więźniów, po czym wprowadzał własnych ludzi do każdej instytucji państwowej. Publicznie udawał reformatora, mówiąc o odwilży i nowej erze humanizmu, lecz wszyscy rozumieli, że w rzeczywistości buduje prywatne imperium. Kreml szeptał, że Beria planuje objąć władzę absolutną, wykorzystując strach i pozycję, jaką zapewniały mu N K W D i kontrola nad śledztwami. W tym czasie wiele kobiet, które wcześniej padły jego ofiarą, po raz pierwszy miały odwagę mówić. Służby wojskowe zaczęły sporządzać tajne raporty na temat jego nadużyć. Otwierała się rana, którą przez lata zasypywała strach i propaganda. Chruszczow, ambitny, ale ostrożny, zrozumiał, że jeśli nie uderzy pierwszy, Beria zniszczy wszystkich. Wraz z marszałkiem Georgijem Żukowem i kilkoma najbliższymi współpracownikami przygotował plan, który musiał się udać za pierwszym podejściem. Każdy błąd oznaczałby ich natychmiastową śmierć. Ustalono, że Beria zostanie aresztowany podczas posiedzenia prezydium. Ironią losu było to, że nikt w historii S S R R nie urządził tylu pokazowych procesów co Beria, a teraz to jego własny los zależał od jednego milimetrowo zaplanowanego teatralnego gestu.
W dniu aresztowania Beria przybył do Kremla w doskonałym humorze, przekonany, że nikt nie odważy się mu sprzeciwić. Gdy jednak Chruszczow zaczął go ostro krytykować, Beria wiedział, że coś jest nie tak. Próbował wstać ze stołu, lecz w tej samej chwili drzwi sali otwarły się gwałtownie, a do środka weszli uzbrojeni żołnierze pod dowództwem marszałka Żukowa. Beria zdążył jedynie krzyknąć: „Towarzysze, to prowokacja”, ale nikt już go nie słuchał. Został obezwładniony błyskawicznie, wyprowadzony z sali jak zwykły przestępca i przewieziony do pilnie strzeżonego bunkra. Przesłuchania trwały tygodniami. Po raz pierwszy w życiu Beria nie był katem, lecz ofiarą własnego systemu. Zgromadzono zeznania kobiet, oficerów, dawnych współpracowników, a nawet członków jego własnych ekip operacyjnych. Oskarżenia obejmowały gwałty, porwania, zabójstwa, tortury oraz zdradę stanu. Proces, jak wiele wcześniejszych procesów stalinowskich, miał charakter tajny, ale przebieg był na tyle wstrząsający, że nawet wśród elity partyjnej wywoływał milczenie. Wyrok zapadł szybko. Kara śmierci przez rozstrzelanie. W grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Ławrientij Beria został prowadzony do niewielkiego pomieszczenia w więzieniu wojskowym. Nie pozwolono mu na żadną ostatnią mowę. Według relacji jeden z oficerów powiedział tylko: „Za wszystko, co zrobiłeś”. Strzał padł natychmiast. Po jego egzekucji odtajnione dokumenty zaczęły ujawniać skalę obrzydliwości, jakich się dopuszczał. Lata później historycy pisali, że jeśli Stalin był twórcą terroru, to Beria był jego najdoskonalszym wykonawcą, człowiekiem bez sumienia, który potrafił zmienić lęk i przemoc w narzędzia osobistej potęgi. Jego imię do dziś pozostaje synonimem zła, a jego życiorys dowodem na to, jak niszcząca może być niekontrolowana władza. W cieniu Stalina wyrósł motchor, którego bali się nawet inni motchorzy.